Witamy Was znowu ze Szczecina. Tym razem wyjeżdżamy w następną podróż w poszukiwaniu e, nowych osób do naszej organizacji.
Dzień dobry.
Tym razem do Krakowa, więc bądźcie z nami. Zapraszamy.
Do zobaczenia. Bye, laj, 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 laj. <laughs> Jaj, jaj.
Jesteśmy na stacji w Szamotułach, nasze, w drodze do e, Krakowa. Chciałem się z Wami podzielić jedną bardzo ważną kwestią. Otóż, być może nie wiecie, więc Was poinformuję, że w Szamotułach też można robić biznes MonaVie. Jeżeli uważacie, że wasz biznes wam nie idzie, bo nie macie listy, nie potraficie tej listy zrobić, albo uważacie, że wszystkich już waszych znajomych, sąsiadów e, przerekrutowaliście i nie, nie, ma, nie macie kogo do, do swojej organizacji dodać, to po prostu wsiądźcie w pociąg i jedźcie, jedźcie w Polskę. Po prostu jedźcie tam, gdzie się zjeżdżają Polacy, gdzie, gdzie możecie spotkać ludzi, którzy przyjeżdżają z całego kraju, tak? Biznes można robić wszędzie, w każdym mieście, w każdym miejscu. Nawet kupując bilet komunikacji miejskiej w kiosku, e, możecie tą osobę zrekrutować do waszej organizacji. Business is everywhere.
Tak więc słuchajcie, nie przejmujcie się tym, tak jak wcześniej tu kolega powiedział, że nie macie na przykład znajomych, albo na przykład, że nie jesteście komunikatywni, niektórzy mówią, a to nie dla mnie, bo nie umiem rozmawiać i tak dalej, a jeżeli dana osoba rozmawia ze mną pół godziny, zawsze mówię takiej osobie, przecież rozmawiaj ze mną i świetnie ci idzie. Więc każda osoba, która umie rozmawiać z kimkolwiek, jest w stanie robić ten biznes o każdym miejscu, o każdej porze dnia i roku i gdziekolwiek. Jeżeli twierdzisz, że nie masz znajomych albo masz tak zwane popalone już kontakty i do tych znajomych nie chcesz się udać, też nie, nie musisz się tym przejmować. Zawsze możesz poznać na swojej drodze nowych ludzi, choćby wsiadając właśnie w pociąg, czy poznając, tych, poznając te osoby gdziekolwiek. Pamiętajcie też jedno, cel jest bardzo ważny, jest bardzo istotny, ale nie sam cel jest tutaj najważniejszy. Najważniejsza jest droga, jaką przymierzamy do tego celu i to, co po kolei robimy i osoby, jakie poznajemy na swojej drodze i to, co robimy dla tych osób. Wyznaczajmy sobie cele, później nowe i nowe. Ważna jest podróż.
Słuchajcie, mamy dla Was jeszcze taką jedną ciekawostkę, ponieważ jedziemy pociągiem, zrobiliśmy się strasznie głodni, a w pociągu nie ma wagonu restauracyjnego, więc wpadliśmy na pomysł, żeby zadzwonić do jakiejś pizzerii w Częstochowie, bo najbliższa stacja jest Częstochowa. Po prostu zamówiliśmy pizzę sobie na y, peron w Częstochowie. No i teraz w tej chwili mam tutaj pieniążki, będę wychodził, pizza czeka, także
Najważniejsza jest zawsze organizacja. Podziękowałeś?
jak się chce, to można. No i po dziewięciu i pół godzinie jesteśmy w Krakowie, gdzie zaczniemy nasze podboje. Najpierw musimy jechać do hotelu, troszeczkę się e, opatrzyć <laughs> i działać dalej, do, czyli, czyli dążyć do celu.
No i pewnie jakaś mała imprezka w międzyczasie, zobaczymy, jak to będzie, coś się tam wykroi.
Do zobaczenia później.
Na razie. Ponagrywać tak właśnie gdzieś chodzimy, coś chodzimy.
Witamy Was na rynku w Krakowie. E, przyszliśmy spotkać się tutaj z trzema osobami, z którymi jesteśmy umówieni, e, które chciałyby wejść do naszego biznesu. No, łączymy przyjemne z pożytecznym, bo w MonaVie można zwiedzać i pracować jednocześnie.
Dokładnie, więc idziemy na nasze spotkanka, zobaczymy, co nam przyniosą i co przyniosą tym osobom. Do zobaczenia.
Słuchajcie, jesteśmy na Wawelu w Krakowie, już po pierwszym spotkaniu w tym historycznym miejscu. Do następnego mamy około dwóch godzin, więc możemy troszeczkę sobie teraz pozwiedzać. E, chcielibyśmy Wam powiedzieć, że e, jeżeli myślicie, że siedząc w domu, oglądając telewizor, e, wasza organizacja nabierze rozmachu, to mogę już Wam powiedzieć dzisiaj, że nie nabierze. E, musicie aktywnie po, poszukiwać waszych współpracowników. Wszędzie, wszędzie tam, gdzie jesteście, bo wszędzie tam, gdzie jesteście, są ludzie, z którymi można porozmawiać. Prawda, Madziu?
Oczywiście i za nikogo nie podejmować decyzji, robić jak najwięcej spotkań, proponować naszym znajomym, dzielić się tą informacją. Przede wszystkim działać, tak? Nie mówić tylko, nie mówić, że się będzie <laughs> działało, tylko po prostu zacząć działać. Także do przodu.
Do zobaczenia wkrótce. W Krakowie, chociaż dzień już się kończy, skończyliśmy nasze spotkania dzisiaj. Eee, no i trzeba wracać do Szczecina, ale oczywiście niedługo wyjeżdżamy w kolejne podróże, ponieważ już e, następne spotkania mamy poumawiane w różnych częściach naszego kraju. Tymczasem do zobaczenia.
All right. Uh. Nod your head to this. Go ahead and nod your head to this. Ha! Straight from Beantown, Celtic land, land of the Patriots. I bring you my man, Bobby Bishop. Ha!
I don't want to pull punches anymore.
Bringing you one hit wonder. Uh.
I just want to flow and keep 'em coming back for more.
Uh.
I don't want to hurt feelings with the song.
Okay. I know.
I just want to give 'em one hit and then I'm gone.
Okay, Bobby. Be easy on him. Uh. Rewriting my